Diablo dwa, źródło wszelkiego zła. Yy, wykonujemy quest piąty w tej chwili yy, i szósty. Quest piąty, a właściwie quest czwarty również yy, polega na tym, że trzeba znaleźć tajemne sanktuarium. A to tajemne sanktuarium znajduje się tutaj w piwnicy. W poprzednim filmie nie mogliśmy tutaj wejść, ponieważ tutaj stał taki jeden yy, strażnik, którego nie dało się po prostu ominąć, bo jest jakiś błąd w grze.
Miłego dnia.
I powinniśmy porozmawiać z tym Jerhenem, ale widać, to się już zali- zaliczyło. Schodzimy do haremu. I wykurwisz na harem. <laughs> Niestety nie jest to taki typowy harem, ponieważ w tym haremie, jak widać, zabija się. <clears throat> Toczy się wojnę, tak? Już mnie kurde zamroziły te gówna. Czarne. Dobra, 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 dobra. Nie zdychaj mi tutaj. Jeszcze. Zapomniałem w ogóle to rzucić. Yy, z tymi, tymi tutaj takimi poziomami, poziomami jest dosyć fajnie, ponieważ jeżeli chce się to szybko przejść, to bardzo łatwo znaleźć tutaj miejsce na dół, a mianowicie yy, to wygląda tak. Yy, chyba działa, nie? Mianowicie to wygląda tak, że yy, są dwa zejścia z góry, czyli schody na górę, tutaj i po przeciwnej stronie, i są dwa zejścia na dół. Tutaj na dole i tutaj u góry, czyli zawsze jakby się taki yy, kwadrat to jest i na wierzchołkach tego kwadratu znajdują się przejścia kolejne. Tam chyba jest złociuteńki, albo nie? Nie, nie ma. A i tak można oberwać. Jak mam odporność na to? dwadzieścia sześć procent. To nie jest dużo. Chociaż bardziej irytujące jest to, że oni tak zamrażają i postać przez to wolniej działa, nie? Eee, coś mi się wydaje, że szybko się przez te butelki przepalę. Strzały raczej niepotrzebne. No i równie dobrze mógłbym przejść resztę tego, żeby nabić trochę punktów doświadczenia. Aczkolwiek te potwory mi nie odpowiadają trochę w tym... Yy, na tym poziomie. Bo zamrażają, nie? Być może te na późniejszym poziomie będą takie yy, mniej zamrażające. Chyba mam już dwa takie, to będziemy mogli sobie złożyć lepszy. Jeden.
Być może ktoś przyjdzie i wtedy w ogóle będziemy mogli to pominąć, ponieważ zostanie nam otwarty portal do tajemnego sanktuarium, gdzie znajduje się w ogóle y, punkt nawigacyjny. Następny. No dobra, zejdźmy niżej. No ci panowie są dużo bardziej znośni. Chociaż oni mają błyskawice, a na błyskawice to jeszcze mniejszą odporność mam. Eee, Okej. Okay. Ten pogłów to jest słabizna. On może być groźny, jeżeli wyjdzie złoty. No i tutaj, tutaj w sumie chętnie bym nabił ten poziom jeszcze jeden. Na tym poziomie. Być może natrafimy na jakiegoś złociteńkiego. Ogniści to mogą być, bo na ognistych to mam odporność największą. O, czempion. Trzeba go załatwić. Eee! Morderco niewolników moich, no. Czemu to tak, tak, tak na ciebie nie działa? Jeszcze sobie uciekł jeszcze, no. Jasny gwint. Muszę faceta wskrzesić, bo bez niego to nie gra, nie? On ma po prostu bardzo dużo życia, albo ma, nie wiem, obronę ma, może ma jakąś odporność na ciosy takie fizyczne. W końcu to duch. No dobra. Skoro upadł, to musi powstać.
Witam.
Witaj.
Witaj. I o zdrowie pytaj.
Nie ma nic, czego nie mogłaby uleczyć odpowiednia mikstura.
Tak jest. A jak ktoś jest chory na mózg, to też go uzdrowi? No tak, to jest taka mikstura, nazywa się Spirytus.
Witaj.
Witaj. Ile mam tego w ogóle? Osiem, może być. Dawać jeszcze jakiegoś pana. O, tu jest punkt nawigacyjny nawet, nie wiedziałem o tym. Możemy go sobie zaliczyć. W sumie nigdy go nie zaliczam, bo jest niepotrzebny zupełnie. Taki głupi to jest punkt nawigacyjny strasznie.
Jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I będzie level. No mamy schody, ale wiedzieliśmy, że one tu będą. Dobra, tu jest trochę dużo tych panów. Może lepiej poczekać, aż wyjdą. Wyjdą? O tak, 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 tak. Bij przy ściany. Dźgaj ich przy ściany. Jebany cheaterze. Y? Coś taki chory, panie. Co tak ci szybko życie ubywa? Masz obronę chyba lepszą niż ja. No pewnie, że tak. Rezisty mam mniejsze, ale bez przesady. No jeszcze ktoś. Nie ma jeszcze nikogo. Jestem zawiedziony. I w końcu dojdziemy do takiego momentu, gdzie po prostu yy, punkt, który nas będzie interesował, znajdzie się na środku po, yy, poziomu. Tylko nie wiem, czy to już jest teraz ten punkt, czy jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden poziom musimy zejść. <clears throat> Dobra, czas awansować. Znowu nie pamiętam, jak to miało być, bo dawno nie grałem. Załóżmy, że tak. A tutaj damy to. O nie, to są sługi. Tak jest, biję go przez ścianę. Teraz oni są cheaterami. Bo, bo on tak naprawdę nie znajdował się w tamtym miejscu, nie? Tylko że ta gra jest niedoskonała. Pod tym względem. Czemuś musiał zginąć. O, i znowu, znowu. Ten pula znajduje się zupełnie gdzie indziej. Nie można go trafić. To jest zjebane. Niestety. No to jeszcze nie jest ten poziom, nie? Chodź tu, pomścimy naszego niewolnika. I wzniecimy go z powrotem. Zresztą dostałem tu jakiś ciekawy przedmiot.
Miłego dnia życzę.
Duża szybkość ataku. Uniemożliwia leczenie się potworów. Aha, względem nieumarłych, względem demonów. Mm, to chyba będzie lipne. <clears throat> Znaczy statystycznie niby tutaj wygląda lepiej, ale to ma mniejszą szybkość ataku. Chociaż chyba i tak ta szybkość ataku jest ograniczona przez to mimo wszystko. Więc nie wiem, czy nie byłoby tutaj jednak sensu użyć tego. Chociaż to też uniemożliwia leczenie się potworów. Daj mi odporność. Tyle mat, tyle mat. Nie, myślę, że odporność jest ważniejsza, tym bardziej, że te potwory umierają dosyć szybko.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
Jeszcze na obecną chwilę. Zmienimy. I wskrzeszenie nastąpi. siedem.
Witaj.
Dawaj mojego Ahmeda. I oczywiście butle.
Dobrego dnia.
Może trochę więcej tym razem. I tutaj będzie przejście. Na środku pomieszczenia. Na środku poziomu. E, o, o, na środku tego piętra. Odwrót może, co? Rozumiesz, co to znaczy? Rozumiesz. Oko umysłu. To była w, w, wróżka Grunhilda. Okej. O, jakiś unika znalazłem. Tylko że to jest tarcza. A mi się tarcza nie przyda w ogóle. Nigdy. Chyba żebym wziął najemnika z trzeciego aktu, ale nie będę go brał. Za dużo osób. Za dużo osób. Zobaczmy, co to jest w ogóle. Łami brzeszczot, jak ładny. Ale w sumie słabe. Będzie na sprzedaż. Zabiję ich przez to? Zabiję. Dzięki! Nie, nie, nie waż się zdychać. Nie będę płacił za ciebie za każdym razem. Walą ze wszystkich stron. No zamroziłem dziada nawet. <laughs> Yeah. Germański oprawca, najeźdźca. Chciałem butelki poprzykładać, ale no wyszli nowi, nie? <clears throat> Długi łuk. O. Jeszcze takie małe gówna się trafiają, nie? Na tym etapie. Mikstura prawie nic nie przywraca. Oczywiście im silniejsza mikstura, tym szybciej to życie też jest uzupełniane tutaj, nie? Ty masz broń? Masz broń. Pilum. Ale wypłata. No, po-, powoli, powoli ich pojeżdżam, nie? Powoli do celu. Dobra. Niech podejdzie. To ja w ogóle nie wiem, po co to ja to noszę. Chociaż nie przeszkadza na razie, nie? Ale to niech będzie tutaj raczej. Nikt nie chce podejść. Kurde, może dałoby się jakoś inaczej ich zaatakować tutaj. O, o, o. <clears throat> E, what the hell? Czasami tak potrafi zszyć i wyrzucić do tego, do lobby, nie? Not nice. Tutaj chyba, żeby dojść na środek, trzeba przejść przez całe pomieszczenie po prostu. Dookoła. Ale to zazwyczaj wywala do lobby, jak są inni gracze na serwerze, nie? Czasami jest też chyba jakiś błąd, który powoduje, że gra przestaje odpowiadać w momencie, gdy się jakoś wyjdzie ze sklepu w jakiś taki dziwny sposób. Czy podniesie się przedmiot, czy jakoś tak. Że po prostu jakbyśmy, jakby straciła połączenie, to tak wygląda. Ale to jest błąd w grze, bo to się za często działało właśnie w momencie, kiedy, yy, kiedy robiłem to z przedmiotami różnymi, różne rzeczy, nie? Przejdziemy tam, przejdziemy, przejdziemy do portalu, tak. Natychmiast. Ui.
Sanktuarium. Obsesja Horazona.
Obsesja. I punkt nawigacyjny. Już dawno nie miałem wszystkich tutaj pól wypełnionych. No tutaj nie mam. Yy, dobra. Skoro żeśmy odnaleźli sanktuarium, zrobimy przerwę.